Witam. Jest to druga część filmiku, na którym pokazuję, jak zrobić zimową czapkę. W pierwszej części uczyliśmy się robić czapkę tutaj od tego momentu, od czubka, dodając w niektórych miejscach dwa słupki. Tak wygląda już czapka do tej pory. Może jeszcze tylko wspomnę, że tą czapkę robiłam 8 rzędów było. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rzędów pojedynczych słupków, takich, które tylko w jednym oczku miały jeden słupek. Tak ona wygląda. Teraz pokażę, jak zrobić ściągacz do tej czapeczki. Na ściągacz postanowiłam użyć innej włóczki. Jest to włóczka bardzo miękka, mięciutka. Nie będzie na pewno gryzła czoła. I takie również polecam włóczki na zrobienie ściągaczy. Nie polecam wełen takich prawdziwych, ponieważ one po prostu gryzą i nieprzyjemnie nosi się taką czapkę. Polecam jakieś domieszki z akrylem bądź inne naturalne włókna. Pokażę, jak zrobić troszkę nietypowy ściągacz. Przyda nam się tu umiejętność zrobienia półsłupków reliefowych, które będziemy wkłuwać od tyłu i od przodu. Teraz jednak zaczniemy zmieniać kolor. Tutaj jest druga włóczka. Pętelkę niebieską ciągniemy i zmniejszamy. Przykładamy w ten oto sposób tutaj, w to miejsce przykładamy drugi kolor włóczki, łapiemy szydełkiem i przeciągamy przez niebieską pętelkę w ten oto sposób. Następnie niebieską włóczkę zaciągamy, mocno zaciągamy i już pracujemy na tej brązowej. Robimy jedno oczko łańcuszka, które mocno zaciskamy. Mocno je zaciskamy. Teraz ciągniemy brązową włóczkę, żeby zmniejszyć tą pętelkę.
Wkładamy szydełko w nią i zaczynamy robienie ściągacza metodą słupków reliefowych. Ściągacz, jak sama nazwa wskazuje, będzie nieco nam ściągał, zmniejszał tą obwód tej czapeczki. I teraz zabieramy się za pracę. Robimy narzut i szydełko wbijamy, nie jak zawsze pod pętelkę tutaj. Nie robimy tego, ponieważ byłyby to zwykłe półsłupki. Teraz szydełko wbijamy w ten oto sposób na środek tego półsłupka. Owijamy jakby, łapiemy. Z tyłu wygląda to tak. Owijamy jakby ten półsłupek, ten słupek spod spodu. Wyciągamy tą nitkę i robimy teraz półsłupek. Tym sposobem zrobiłyśmy półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu. Teraz robimy narzut i robimy odwrotnie. Z tyłu z narzutem. Z tyłu wbijamy szydełko o w ten sposób. Owijamy i mocno wyciągamy. I przerabiamy. Tym sposobem zrobiliśmy półsłupek wkłuwany od przodu i od tyłu. Z tyłu wygląda to tak. Jeszcze raz będę pokazywać. Teraz półsłupek reliefowy wkłuwany od przodu. Z przodu wkłuwamy, owijamy szydełko i przerabiamy narzut. I teraz z tyłu narzut i teraz z przodu.
I teraz z tyłu. Od tyłu wbijamy. I teraz z przodu. Z tyłu i z przodu. I tak na przemian. Proszę zobaczyć, jak wygląda z bliska taki wzór. Jest on dość charakterystyczny, ale będzie bardzo fajnie się prezentował. Jak prawdziwy ściągacz. Bardzo często niektórzy mylą taką metodę robienia słupkami reliefowymi z robieniem na drutach. Jest to takie dość mylące. Z tyłu wygląda tak. I robimy dalej. Narzut i teraz wkłuwamy od tyłu. Narzut i od przodu. Jest to dość trudna metoda, ale bardzo efektowna. Jeszcze raz. Narzut i teraz od tyłu. I tak robimy cały rząd do samego końca, aż znajdziemy się w tym miejscu. Zrobię teraz krótką pauzę.
Tak wygląda pierwszy rząd naszego ściągacza, robiony metodą półsłupków reliefowych. Widać już, jak ta czapeczka się tak zmniejsza, ściąga ten ściągacz już ją. Teraz możemy śmiało odciąć już tą niebieską niteczkę, ponieważ nie będzie ona już nam dalej potrzebna. I później można ją oczywiście ładnie pod spodem wrobić, żeby nie wychodziła. Teraz pokażę, jak złączyć ten pierwszy rząd. Jesteśmy tutaj na ostatnim półsłupku. Zmniejszamy tą pętelkę, wkładamy szydełko. Należy pilnować, żeby te półsłupki reliefowe były na przemian. Raz wkłuwane od przodu, raz od tyłu na następnym słupku. Raz od przodu, od tyłu, od przodu, od tyłu. Nasz ostatni półsłupek akurat jest wkłuwany od tyłu. Robimy narzut. I teraz tutaj w tym miejscu, od którego zaczynaliśmy robienie ściągacza, robimy słupek reliefowy wkłuwany od przodu, czyli owijamy to miejsce szydełkiem i robimy na nim półsłupek wkłuwany od przodu. Wbijamy szydełko w pierwszy półsłupek i robimy oczko ścisłe. Tym sposobem złączyliśmy. Co dalej? Robimy oczko, jedno oczko łańcuszka i zaczynamy drugi rząd. Tutaj również będziemy musieli się bardzo pilnować, ponieważ robimy taką samą metodą jak ten pierwszy rząd ściągacza. Czyli skoro tutaj w tym miejscu był półsłupek wkłuwany od przodu, to następny rząd również robimy w tym miejscu półsłupek wkłuwany od przodu. Skoro tu był wkłuwany od tyłu, to na nim robimy wkłuwany od tyłu. I tak do samego końca. Czyli robimy dalej narzut, wkłuwamy od przodu już na zrobionym pierwszym rzędzie.
Jest pierwszy półsłupek wkłuwany od przodu. Narzut i teraz robimy od tyłu. Teraz od przodu, bo na dole jest półsłupek wkłuwany od przodu. Teraz od tyłu. Narzut, a teraz od przodu. Tutaj od tyłu. Narzut i od przodu. Narzut i od tyłu. Zrobił się supeł tutaj. Proszę zobaczyć, jak wygląda ten nasz ściągacz z przodu i z tyłu. I tak on będzie się ładnie prezentował. Będzie miał takie jakby wytłoczenia. Robimy oczywiście tak do samego końca ten rząd, pilnując, żeby słupek wkłuwany od przodu był na słupku wkłuwanym od przodu. Ten, który jest wkłuwany od tyłu, również na nim trzeba zrobić półsłupek wkłuwany od tyłu. Takich rzędów trzeba zrobić 4, 5, w zależności jaki chcemy mieć szeroki ten ściągacz. Ja myślę, że taki ściągacz w zupełności wystarczy. Jest to troszkę trudniejsza metoda, ale warto, ponieważ bardzo fajny ściągacz wychodzi, który możemy wykorzystać nie tylko przy robieniu czapek, ale przy robieniu rękawiczek, ściągaczy do bluzeczek lub innych innych robótek. I tak robimy tą metodą jeszcze z 4-5 rzędów. Tak to wygląda. Życzę powodzenia.